No więc postawiłem niedawno krok pierwszy na baden-badeńskiej ziemi. No, były tam jakieś autobusy z lotniska, ale jakieś takie z tyłka z przesiadką i w ogóle tam czekać trzeba było. Więc postanowiłem tutaj przez Schwarzwald butem przejść. No i zobaczymy, jak będzie. Pogoda jest całkiem przyjemna. Lekko na minusie, śnieżek i tak dalej. Lotnisko o kodzie FKB, Baden-Baden, Karlsruhe. Było to kiedyś lotnisko wojskowe, bo widać są takie hangary opancerzone. No i generalnie jakoś tam no nie jest, chyba teraz głównie tanie linie tam latają. No ale ciekawostka, widziałem nawet tanią linię z Rosji o nazwie Pabieda, czyli zwycięstwo. Do Polski chyba Pabieda nie lata. Ciekawe. Także kilka kilometrów przede mną w tych pięknych okolicznościach przyrody. Mam nadzieję, że dalej będzie tylko lepiej. Nora. No, po 14 kilometrach w nogach doszedłem do czegoś interesującego. No to jest Trinkhalle, czyli miejsce do picia. No, całkiem ładna taka, nie wiem, kolumnada. Coś jak w Szczawnie Zdroju, tylko tam jest chyba większe. No i tak, miasto nie wydaje się jakieś przesadnie duże, ale może jeszcze nie odkryłem po prostu. O, taka zabawa. No cóż, spodziewałem się czegoś więcej po wnętrzach. Za to przynajmniej leci woda. W końcu trinkhaus. No ale niestety nie można jej pić. No. Ale może jeszcze jest coś, czego nie zauważyłem. Muszę chyba eksplorować dalej. Drücken. No więc jako następny punkt wycieczki obrałem kolejkę Merkurbahn, która może wwieźć mnie na górę. No i będę miał jakiś tutaj widok. Natomiast w drodze tamże napotkałem cmentarz, a w nim tutaj jest kwartał ofiar II wojny światowej. No bo wiadomo, że ginęli po obu stronach. Także Także tutaj sobie leżą. No niezbyt pojemny ten kwartał. Może mają gdzieś jakiś inny. No ale nic to. Cmentarz jak cmentarz. Idziemy dalej. Ja, also, ich habe 4 Kilometern von Baden-Baden nach Merkur Talstation zu Fuß gegangen, aber heute die Merkurbahn ist geschlossen. Schade, kurwa. Tutaj doszedłem. O, mamy tam wprost na końcu kolejkę, która nie zadziałała niestety. A tutaj doszedłem do takiego obszaru w mieście, który jest tylko dla pieszych. Więc jest całkiem przyjemnie, ładnie. Nie powiem. No, pora najwyższa, żeby było przyjemnie, bo inaczej tu się jakby póki co się to za bardzo nie broni ten Baden-Baden. No ale cóż, póki piłka w grze. No, magnesik zakupiony, to właściwie już cel podróży zrealizowany, można powiedzieć. No i w ogóle takie śmieszne są tutaj te trójwymiarowe takie. Nie wiem, czy to będzie widać. No, pewnie nie. Ale magnesik całkiem w pytkę. Baden-Baden. Kawy bym się gdzieś napił, ale to kurczę, wymarłe miasto, jakieś ferie mają czy coś. Połowa rzeczy jest zamknięta. No nic, idziemy, zobaczymy, co się będzie działo. No, w Baden-Baden okazuje się jedną z najciekawszych atrakcji do odwiedzenia może być Muzeum Fabergé. To są takie miniaturowe różne figurki, takie jajka słynne, ozdobne i inne różne rzeczy. Obejrzenie tejże kosztuje 18 euronów. No a ja na tym pięknym akcentem kończę swoją wizytę w Baden-Baden, a jutrzejszy dzień spożytkuję na odwiedzenie jakiegoś innego miasta w okolicach, a jakiego to się jeszcze okaże, gdyż sam nie wiem.